Czym są tokeny giełdowe? Jakie niosą ze sobą korzyści, a jakie zagrożenia? Sprawdzimy to wszystko od A do Z na podstawie tokena giełdowego partnera tego kanału, czyli giełdy kryptowalut bitget. Ciekaw, ciekawa, łapa w górę, lecimy z tematem. A jako że będziemy dzisiaj rozmawiać o tokenie B G B, razem z bitget przygotowaliśmy dla Was całkiem ciekawą promocję. Mianowicie dla osób, które jeszcze nie mają konta na giełdzie, założą swoje pierwsze konto i wykonają dwa proste zadania. Do zgarnięcia jest airdrop dziesięć dolarów w tokenie B G B. Co należy zrobić? Przez kolejne dwa tygodnie trwa ta promocja, gdzie pierwszym zadaniem będzie założenie konta, zweryfikowanie konta oraz zrobienie pierwszego depozytu na przynajmniej jednego dolara oraz, co także jest bardzo istotne, należy wykonać obrót na giełdzie spot na przynajmniej sto dolarów na B G B. Należy kupić B G B za przynajmniej sto dolarów. Za każde z tych zadań otrzymujesz po jednym punkcie, zgarniasz te punkty i następnie wchodzisz tutaj, wchodzisz w link poniżej i odbierasz swoją nagrodę, odbierasz swojego airdropa. Wszystkie zasady też zostawiam, wszystko znajdziecie tutaj poniżej. Zasady są ultra proste, więc jeżeli chcesz wziąć udział, poniżej znajdziesz link do rejestracji, znajdziesz link do promocji, jest sto miejsc i możesz po prostu sprawdzić, ile miejsc jeszcze zostało, zanim te kroki wypełnisz. A teraz lecimy do analizy tokena. Zanim przejdziemy do tematu tokenów giełdowych, jeżeli jeszcze nie miałeś okazji przetestować dla siebie giełdy bitget, zachęcam, poniżej znajdziesz link partnerski do rejestracji oraz link do wideo, który pokaże Ci, jak działa ta giełda, jak się zarejestrować oraz jak odebrać bardzo ciekawe bonusy na start. A teraz przechodzimy do tematu głównego. Dlaczego tokeny giełdowe istnieją oraz dlaczego wiele z nich, można powiedzieć, odniosło sukces. Ten sukces oczywiście mierzymy pod kątem kapitalizacji rynkowej oraz mierzymy tym, w jaki sposób utrzymują się w rankingach. Jeżeli chodzi o tokena B G B, cały czas jest ten token w top pięćdziesiąt, top sto na rynku kryptowalut. I skąd się to wzięło? Ano wzięło się stąd, że giełda bitget nie jest to nowy gracz na rynku. Wystartowała w dwa tysiące osiemnastym roku, zdołała zgarnąć z rynku, mówiąc kolokwialnie, ponad sto milionów użytkowników i ta liczba póki co cały czas rośnie. Zdecydowanie na swoją rozpoznawalność wpłynęło także bardzo istotne partnerstwo z La Liga, a jeżeli chodzi o wolumeny, giełda bitget wdarła się w topkę rankingów i cały czas w tej topce pozostaje. Natomiast to, co moim zdaniem sprawia, że użytkownicy przychodzą na giełdę bitget i tam zostają, jest to oczywiście masa różnych produktów oraz usług, których po prostu ludzie poszukują. Jak chociażby rynek futures, Dobre opłaty, bardzo konkurencyjne na rynku, launchpoole, launchpady, czyli sposoby na zgarnianie darmowych kryptowalut oraz wiele, wiele więcej. Natomiast dlaczego akurat zaczynamy od tego, zanim przejdziemy do tokena B G B? Ponieważ jeżeli mówimy o tym, w jaki sposób funkcjonują tokeny giełdowe, musimy poznać giełdę, musimy poznać produkty, usługi, ponieważ to, w jaki sposób performuje token giełdowy, w dużej mierze zależy od tego, jak jest dużo użytkowników, jakie produkty, jakie usługi giełda oferuje oraz jaką rolę w tych produktach i usługach dla tej liczby użytkowników pełni token giełdowy B G B. I za chwilę dokładnie to wszystko przeanalizujemy. Na początek token giełdy kryptowalut bitget, token B G B, jest to token, który ma dwudzieste siódme miejsce w rankingu wszystkich kryptowalut. Jeżeli chodzi o kapitalizację rynkową, jest to prawie sześć miliardów dolarów. No i jeżeli spojrzymy na wykres B G B od samego początku, już możemy powiedzieć, że ten token osiągnął sukces. Pytanie teraz, jak będzie w przyszłości? Ja od razu powiem, nie wiadomo. Cały czas oczywiście z jednej strony spekulujemy, jednak z drugiej strony moim celem jest, aby w tym wideo pokazać Ci, jakie czynniki wpłynęły na to, że ten token już sukces osiągnął i na tej podstawie możemy pospekulować, co wydarzy się dla tego tokena w przyszłości, ponieważ naturalną rzeczą jest, jeżeli już to do Ciebie dotarło, o czym przed chwilą rozmawialiśmy, że tokeny giełdowe, w dużej mierze ich sukces opiera się na liczbie użytkowników oraz na liczbie i wielkości sposobów, na jakie może być token wykorzystywany, no to tutaj właściwie tkwi sedno sukcesu takiego projektu. Przechodzimy więc do omówienia korzyści, jakie daje token B G B oraz tego, jakie ma zastosowania. Na dzień dobry możemy brać udział w launchpoolach, możemy brać udział w airdropach, co w dużym skrócie oznacza: na giełdzie bitget znajdziesz w zakładce handel, Launch Hub, PoolX, czy też Launchpool, czy też Launchpad, znajdziesz miejsca, gdzie możesz dla siebie mrozić tokena B G B, gdzie bez ryzyka jego utraty tego bazowego tokena zgarniasz darmowe kryptowaluty, które pojawiają się tutaj na giełdzie. I patrząc historycznie, tych projektów było sporo, co oznacza, że regularnie w tym jednym miejscu dla posiadaczy B G B są nagrody w postaci właśnie airdropów, w postaci dodatkowych tokenów. Kolejną rzeczą są chociażby launchpady, gdzie posiadacze tokena bitget mogą wziąć udział w przedsprzedaży tokenów, więc w przeciwieństwie do launchpooli, gdzie mroziło się tokeny B G B, ta liczba B G B się nie zmieniała, otrzymujemy tylko i wyłącznie tokeny z airdropów. W przypadku launchpada tutaj kupujemy nowe tokeny, zanim się pojawią na giełdzie, właśnie poprzez tokeny B G B. I dla użytkowników, którzy posiadają te tokeny na swoim koncie, to właśnie posiadanie tokenów B G B pozwala na branie udziału w launchpadach. Idziemy dalej. Dla osób, które handlują na giełdzie, przetrzymywanie tokena B G B umożliwia płacenie opłat giełdowych w tymże tokenie, co oznacza dwudziestoprocentową zniżkę na opłaty. Idąc dalej, zdecydowanie możemy także farmić tokeny B G B, możemy także poprzez tokeny B G B zakwalifikować się na poziom V I P na giełdzie, co także daje chociażby dedykowanego supporta, dedykowaną osobę, która będzie Cię wspierała na giełdzie, daje jeszcze zniżki, daje większe przydziały w launchpoolach oraz wiele więcej korzyści. Natomiast patrząc na same cechy tokena, no to jedną z tych cech, która sprawia w oczach wielu ludzi, że token B G B warto mieć, jest to zdecydowanie palenie tego tokena, ponieważ kwartalnie giełda część swoich zarobków przeznacza na skupienie tego tokena i następnie na spalenie tego tokena. A spalenie tokena oznacza nic innego jak wyciągnięcie tego tokena z obiegu. I ostatnio, patrząc na kwietniowe palenie, mamy informację, że sto trzydzieści milionów dolarów w B G B, czyli dwa i pół procent całego supply, czyli całej podaży wszystkich tokenów, które były w obiegu, zostały wyjęte z obiegu i do obiegu już nie wrócą. I to ma się dziać regularnie, co oznacza, że jeżeli w przypadku, jeżeli giełda dalej będzie się rozwijała, będzie miała następnie sto pięćdziesiąt do dwieście milionów użytkowników i będzie znajdowała coraz to większe zastosowanie dla tokena B G B, istnieje prawdopodobieństwo, że cena tokena B G B także będzie rosła. Jednak wiedz, że pewności nie ma, ponieważ wraz z inwestycją w każdą jedną kryptowalutę to nie ma tak, że tutaj żadnych ryzyk nie ma. Tak samo jak inwestujemy w samego Bitcoina, czy inwestujemy w tokeny giełdowe, zawsze są na naszej drodze ryzyka, które warto znać. A jednym z takich głównych ryzyk jest zdecydowanie to, że tokeny giełdowe, jak każde inne, podlegają cyklom. Ja tego doświadczyłem już w przeszłości i moim zdaniem nie będzie inaczej. A co to w dużym skrócie oznacza? Ano to, że jeżeli ogólnie, globalnie rynki finansowe nie będą radziły sobie zbyt dobrze i Bitcoin zacznie iść w dół, Ethereum zacznie iść w dół, to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że tokeny giełdowe także ucierpią, w tym B G B. Kolejną rzeczą jest chociażby jakiś błąd w kodzie, błąd technologiczny, jednak to dotyczy akurat wszystkich kryptowalut. Idąc dalej, mamy ryzyko ataku hakerskiego na giełdę. Jeżeli giełda będzie zhakowana, to wiedz, że giełda przetrzymuje około sześciu miliardów dolarów w kryptowalutach od swoich użytkowników. Oczywiście to, w jaki sposób giełdy kryptowalut radzą sobie z rozłożeniem tego ryzyka, to trzymanie tych środków na wielu różnych zimnych portfelach. Te portfele nie są dostępne od tak i bardzo często wymagają wielu podpisów wielu osób, co sprawia, że są bardzo trudne do zhakowania, aczkolwiek nie niemożliwe. Widzieliśmy na rynku kryptowalut ataki hakerskie, po których giełdy się podnosiły. Widzieliśmy też ataki hakerskie, po których giełdy się nie podnosiły. Jak będzie w przyszłości, nie wiemy, jednak z każdego takiego ataku hakerskiego, który był w przeszłości, giełdy wyciągają, myślę, bardzo ciekawe lekcje i te lekcje przede wszystkim mają na celu sprawić, no, że nam, użytkownikom na tych giełdach będzie bezpieczniej. Natomiast jak będzie radził sobie token B G B podczas takich zawirowań, jak wystąpią, wiedz, że będzie na rynku, jak to się mówi, bardzo bujało. Więc ta zmienność tego tokena, zmienność cen potencjalna, czy to w górę, czy to w dół, jest więc bardzo wysoka. Jednak pytanie, jak token giełdowy może sobie radzić w przyszłości, biorąc pod uwagę te wszystkie rzeczy, o których porozmawialiśmy, moim zdaniem ogólnie nisza tokenów giełdowych będzie miała się bardzo dobrze. I tokeny giełdowe giełd, które będą dbały o swoich użytkowników, giełd, które będą dostarczały coraz to nowszych i lepszych rozwiązań, będą dbały o własne bezpieczeństwo, te tokeny będą miały się bardzo dobrze. Pytanie, czy wśród nich będzie token B G B? Na to pytanie już sam musisz dla siebie odpowiedzieć, ponieważ nikt dzisiaj na świecie po prostu na to pytanie odpowiedzi nie zna. Niezależnie, czy uważasz, że token B G B ma potencjał, czy też nie, moim zdaniem warto na początku sprawdzić tego partnera. Na początku warto sprawdzić tę giełdę samemu, sprawdzić, jakie ma opcje, jak się na niej handluje i czy faktycznie dowozi tego, o czym mówi. W tym wideo dokładnie omawiam od A do Z, jak ta giełda funkcjonuje, a jeżeli nie masz konta, poniżej znajdziesz link partnerski. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!